No, nie.
Fight Club się rozniosły.
A zaraz ja do niego wsiadłem?
Tak.
O Jezu, zaraz będzie bum, bum, bum.
O Jezu, Maryju. Oj, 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 oj.
Wiać.
Druga część.
Tak, dla...
Nie gincie, panowie. Dla was druga część to... Na dopingu.
Na dopingu to ty sprawdzian zdałeś.
Z matury.
Tu gdzieś powinno być wejście do...
Oczy.
Do metra. Ty Niko, no co ty się cofasz od tego radiowozu jak mój pies od zupy?
<laughs> Cofa się w rozwoju. <laughs> Zauważyłeś?
Ale ja zawsze myślałem, że jest metafora. Jest wejście!
A gdzie jest hybrydowe auto, co? Same diesle.
To nie, to jest ten, to jest na baterię. Z paluszki małe z pilota.
Paluszki rybne.
Pojedziesz z 2 metry i koniec.
Dawaj kręcimy metro.
Dobrze. Mamy tu zakładników. Ale mam brudne spodnie.
Cisza. A jest taki koktajl tutaj do picia? Do chlania?
Mołotowa.
Jest taki Orlando właściwie? Tutaj automat?
Jest, ale no tutaj nie ma.
Chcę wam ciekawostkę pokazać, ale... No...
Że można rzucić puszką?
Nie, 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 nie o to mi chodzi. Pamiętasz, jak był odcinek, cośmy... Byłby zakrwawiony, napiłeś się i był czysty. Bitch, suko. Ruda.
O, bogaczka. To co, ile ona zbiera, że na metro musi tyle płacić? Kędzior! Gdzie forsa?
Zły się.
O.
O, apteczka.
Apteka.
Nie korzystam z apteki, a ty? A, o, ale masz dupcie.
Czekaj, to...
Ale masz dupcie. O, przewróciłaś się. Nie dotknęłaś go jeszcze, tak? To... Klękaj do miecza. Do miecza! O, już nie dziewica.
Wcipaj.
Co? To była moja dziewica, co? Myślisz, że jesteś fajny? Jeszcze jest na naszych pleców, to niekulturalne.
Ja tu chciałem być w tym metro, a wy, ty, wy stąd wypierdzielać mi.
Nie zaprosiłem was na urodziny niespodziankę. Dla Romana.
Kasa Romana.
No, kup Animo, wydaj kasę Romana. <laughs> Ty to widziałeś?
Nie da, już kurde martwy jeszcze jechał chwilę.
Poślizgnął się. To
Fajnie by tak było tak go popchnąć, jak metro jedzie.
mecz piłki nożnej jakiś? O,
Czemu pociągi tu nie jeżdżą w ogóle?
bo przyszłeś. Nie napalaj się na mnie.
Jedziemy na lotnisko.
Co ty wyczyniasz? O, żółty dym. Może będziemy mieli szczęście i nie trafimy na metro. Żółty piach.
Ja słyszałem o żółtym śniegu. A nie widziałeś nigdy żółtego piachu? Bo ja widziałem.
Nie, zawsze biały.
Gdzieś ty kurwa był?
W Afryce.
Biały śnieg żeś widział. Boże, biały. Ja widziałem na przykład żółty śnieg, ale żeby żółty piasek?
Widziałeś czarny piasek? Albo czarny
No jest coś takiego, ale to nie jest piasek. Ale czarny żwir to czarnoziem chyba, no. Coś takiego. Ale to co ja będę tu się popisywał tą przyrodą, biologią.
Mieszko. Jesteś bezsensowny w biologii.
O ja!
Chciałem skorzystać metra, ale nie da się.
Miesięczny mi się skończy.
Kupisz w następnym miesiącu. Ła, nieszczęście.
Dopóki po tym to, że jadę, nic mi nie grozi, bo oni jadą w tą samą stronę co ja, w tym torem. Dobra, ale będziemy tak długo jechać?
Kij wie.
Trzeba się go spytać.
<laughs> Kiju!
Jak wszystkie... Ty!
Co?
Co to za miejscowa?
Ciekawa? O! Mój pick-up.
A są w ogóle takie pick-upy w grze? To mi trochę przypomina...
Chyba.
Rancher! No, to jest Rancher!
No tak.
Zresztą wam pokażę.
Spawnisz go specjalnie do programu.
O ile mi nie zespawni gdzieś na górze.
Albo na tobie. No.
Tu chyba tu.
Patrz, to jest klasyczny narkotycy.
Jest, dobrze.
I...
O, widzicie, jest podobieństwo, nie?
Idealnie.
Czekaj. Może się dowiem, którędy tu można wyjechać z tego. Czekaj!
Widzę...
Tędy! To jest wyjazd na most.
Czyżby ten jeżdżą metra.
A co jeszcze na naszej stacji? Nieważne.
Jakieś...
To chyba już most. Jest most.
Widzę ciemność!
A ja jasność.
O, coś mnoga weszło.
Brzydziło się?
Most dzielnicy jakieś tam.
Bo mamy spolszczenie wgrane. O Jezus. W takim pika.
Polska wersja.
Widziałeś tą nową syrenkę?
Daję. Nie. Dobrze.
Trevor ma chyba trochę podobny.
Wow, dlaczego kręcisz mój tekst? <laughs>
Nie można sobie tu kupić fury, bo zaraz mi tu...
Łysy okularniku.
Co, ja uciekłem przed policją?
Tak, uciekłeś. Miałeś takie szczęście, że cię zgubili.
Ty, ja miałem 6 gwiazdek, jakbyś nie zauważył.
Jechałeś metrem, przecież nie będą cię gonić. Oni aż tak mądrzy to oni nie są.
Chuj wie.
Żeby się domyślić, że jesteśmy w metrze. Może straci orientację w terenie.
A czekaj, mieliśmy jechać na lotnisko. To w tę stronę. A później zrobimy takie popisy kaskaderskie. Takie jak w tamtym odcinku z tymi neonami, te różne samochody. Najpierw Michael, później ja, najpierw Michael, później ja. Kurde, powiedziałem źle, teraz ty będziesz pierwszy skakał.
<laughs> Dzięki!
A jak się w końcu uda, to może zrobimy ten filmik z Men of War. Aczkolwiek, no chyba nie będziemy całej misji przechodzić do końca, żadnej.
Co?
Chyba że jakąś inną.
Wiesz, czym nie skakaliśmy? Nikt z nas nie skakał motorem.
Front flipy i back flipy.
My tylko nie jedziemy tam gdzieśmy byli, tylko na lotnisko, tak?
Ła, kurwa. Tak, ojej.
Dobrze.
Mnie ciekawi, jakie my będziemy mieli samochody w przyszłości.
Niewidzialny... Czy mój samochód marzeń to jest Ford Mustang?
Michael, no ale mój to ten, mój to Mercedes, ten klasy S, ale...
Ja myślałem nad BMW-ką. Może czarną?
A ja właśnie, ja na przykład nad tym Oplem Vectrą, tym nowym też. Ale oczywiście sedanem.
Gdzie mnie przywalisz?
Moje drzwi.
Maj!
Hatchbacki to mnie nie bardzo jarają. Jest jeszcze fajne... A, fajne jest jeszcze Mitsubishi Lancer, ten nowy.
Przynajmniej to nie powiesz moje drzewo.
Albo Subaru też są
<laughs> Mieliśmy małe problemy, małe zdarzenie, ale...
O, to jest też fajny SUV. Ale tutaj powiem wam szczerze, to są chyba tylko 3 rodzaje kombi w grze.
Co mam być na raz?
Patrz! Patrz, teraz to sobie tą furę w dupę wsadź.
Wariat.
Ups.
O kurcz.
Dobra, car spawning.
Jak zwykle. O.
Ej, tam poszło...
To auto jest fajne, zawsze mi się zawsze podobało.
No bardzo, no mi też. Co ja? Aha, ja dałem jakiś...
Mam taki model w domu właśnie takiego.
Swój? A masz jaki w ogóle?
Kupiony.
Masz? Samo?
Ja mam to właśnie, tamten co wcześniej pojechał, właśnie mam taki model właśnie.
A jak się nazywa?
Aj, za długa nazwa.
Jak? Ferrari?
Nie, na H się zaczęło.
Honda? Hyundai?
Bardzo długi wyraz.
Hakumai?
Ty, będziemy tego.
Nie, no jak się... Ale ty masz w domu samochód?
No, taki model.
Ale jak on się nazywa? No nie znasz modelu własnego samochodu. Ja znam Suzuki Swift, a ty?
To jest bardzo długa nazwa, więc ciężko.
A marka?
Właściwie mówię, że marka jest długa.
No ale no to kurde, jak wygląda znaczek.
Jak się do niej powie?
Jak logo wygląda? Konik na żółtym tle?
Nie no.
Właśnie, coś wam zaraz powiem. Dobra, co Michael mówiłeś?
Michael Michael, że
Oh yeah.
byłem w trumnie.
Aha, coś wam teraz pokażę, co przez przypadek ukryłem. Tu wiecie, że to... Czekaj, gdzie to jest? Czekajcie, wyłączę policję, bo to się tak nie da grać.
Przy okazji muzyka jest trochę za głośna.
To jest niby Porsche, nie? Czekaj, zobaczcie na logo.
Tu jak Porsche Carrera. Czy jak mu tam? O, nawet podobna nazwa i logo.
Do Porsche?
No przód właśnie ma do Porsche.
Teraz wam pokażę coś innego.
Pokażę wam, jak zniszczyć te Porsche.
Tu.
<laughs> Nie wiem, czy ktoś.
Teraz coś zobaczycie. Michael na pewno zgadnie, co to za marka.
To na pewno Ferrari.
Dobrze. Zobacz.
Nawet ma... O, tu ma konia, ale...
Siedzącego, a ta prawdziwy koń to jest w takim momencie skoku na żółtym tle i taka tarcza jakby, a ten...
Stoi na dwóch nogach i jest czarny, na żółtym tle.
No. To jest biały siedzący na czarnym tle. Niby Ferrari, ale...
Znaczy te wskazówki na temat auto powiem w innym odcinku, bo teraz nie mam czasu za bardzo. Musieliśmy się przygotować.
W następnym odcinku, w następnej części tego odcinku, bo to będzie już trzecia zaraz.
Cała 11 minuta gry, czy filmu. Drugiej części. Czy raz. A pod... Kręcimy. Kręcimy bączki.
Czekaj, czekaj, jak ja robiłem wtedy ten drift?
<laughs> Ja pamiętam. A ci powiem. Jedziesz... A zależy, o który drift ci chodzi. Znaczy ten...
Ten taki jakby...
Że jedziesz, że prosto jedziesz i ten. Hamulec i ci tak obraca? Czy jaki?
No jakby.
No to jedziesz cały czas prosto, spacja i obracasz w drugim kierunku, gdzie chcesz ci obrócić. Na wstecznym, panowie!
A może tym będzie można robić dobre drifty? O ile nie przedziurawiłem opony. Fuck, przedziurawiłem.
No zawsze, nie wiem. To drugi raz pokazaliśmy ten sam bug. Dobra, to jest trzecia część za chwilkę.
To zaraz następny odcinek będzie. No, tylko musimy odpocząć.
I żegnamy się.